Dobry, witajcie. Tak na szybciutko sobie zrobimy ten drugi dzień księżycowy. Tamten był 10, ten jest 11. Tutaj zaczęliśmy od końca, ale wrócimy już do początku. Jestem na stanowisku. Czekam, aż się ściemni. Sytuacja wygląda tak, podobnie jak dzień wcześniej, z tym, że różnica jest 25 minut. Tak było 10, jak pamiętacie. Sytuacja podobna. Oczywiście nie obserwowaliśmy zaćmienia księżyca, tak jak co miesiąc go nie obserwujemy. Tam nad horyzontem, nad ziemią jest taka charakterystyczna chmura. O tych chmurach mówiliśmy w tym filmie, bo jest to ciekawe bardzo zjawisko. I tak, ich księżyc będzie wyłaził właśnie z ponad tej chmury, na tej górnej krawędzi tej dziwnej chmury. Nie będę was zanudzał, tylko chwilkę spojrzymy na niego, na tego łysego i pokażę wam, jak ptaszki latały. Tutaj już czekam, aż się ściemni, ściemniło się i tam widać to czerwony punkcik nad tą latarnią. To jest właśnie księżyc będzie wyłaził, już tutaj wyszedł. I zaraz będę go nagrywał i zobaczymy, co tam się dzieje na nim. To z drugiej kamery. No i przybliżmy go sobie i chwilkę popatrzymy, jak zawsze na krawędzie i na środek tarczy. Czy tam jest spokojnie w środku, czy coś jest porozmywane. Tu się obraz trzęsie mi trochę, bo coś tam ze statywem walczyłem, ale zaraz się uspokoi. No i jak widzimy, ładne czapeczki mu się robią, takie green flashowate z zielonym światełkiem. No niestety straciłem kupę czasu przez tą chmurę, tak? Bo gdyby on wylazł, jeszcze było w miarę jako tako widno, ale niestety przez tą chmurę dłuższy czas go nie widziałem i zdążyło się już trochę przyciemnić. A tutaj spójrzcie na to. Ta dolna krawędź i patrzcie na tą kropkę, na ten arbuzowaty punkt. Od tej kropki arbuzowatej odchodzą takie linie strzeliste we wszystkich kierunkach. I patrzcie na tą dolną krawędź i na te linie przy tej kropce. Krawędź szaleje, a z tymi kropkami i z tą linią, z tymi liniami przy kropce, one w ogóle się nie załamują, nie są zniekształcone w jakikolwiek sposób. Teraz będzie najładniejszy moment, jak on podejdzie troszkę wyżej. O, teraz smyk. Bardzo ładnie. On się dopiero formuje. Proszę Państwa. Tutaj co? Aha, tu też ma trochę czapeczki. Tak, o taka zadra.
Patrzymy na środek, czy tam są jakieś zniekształcenia. Znowu czapeczka się zrobiła jakaś. Tutaj co? Też jakaś czapka. Nadal krawędź mamy poszarpaną, a w środku czysty obraz. Tutaj co to? Też czapeczka jakaś. O, taki zadziorek idzie sobie wzdłuż krawędzi, w prawo na dół. Jeszcze chwilka i skończymy z tymi krawędziami. Tutaj też coś się dzieje. I zaraz pokażę Wam kompilację ptaszków przelatujących, a tutaj kratery, te czarne dziury to chyba kratery, nie? One tak się otwierają i zamykają. Falują sobie. I to wszystko, moi drodzy. Teraz będą ptaszki przelatywać, bo dużo ich było tego wieczoru, tej nocy. I uwaga, tu na dole przyleciał. Właściwie to już nie ma co tutaj, żebym gadał. Mogę się z wami pożegnać. <laughs> Dziękuję serdecznie. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Filmik zaraz się skończy, trochę ptaszków poleci i będzie koniec. No to pa, najlepszego.